Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, ale trochę innym niż zwykle. Zazwyczaj nagrywałam po prostu z całego tygodnia, wstawiałam najczęściej w sobotę, czasami zdarzało się innego dnia, ale no tym razem mamy już piątek, więc praktycznie cały tydzień się do Was nie odzywałam. A to dlatego, że po prostu w niedzielę dopadła każdego z nas po kolei jelitówka. No, bardzo ciężka, no w ogóle nie chcę tego wspominać. Myślałam już, że w środę jest lepiej, ale wczoraj w czwartek znowu wróciło, więc no tak średnio. Dzisiaj mamy piątek, jest dobrze, w końcu się zebrałam, ogarnęłam. Wychodzę dzisiaj z domu, więc ten vlog będzie właśnie z takiego jednego dnia, może z weekendu. Zobaczymy, jak wyjdzie, ile będzie materiału i co będzie się działo. Ale zapraszam właśnie do oglądania. Też koniecznie pamiętajcie zostawić kciuki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, no i też, żeby ten film mógł dotrzeć do większej ilości osób. Jeśli chodzi o sytuację remontową, za dużo się nie zmieniło przez to choróbsko, które nas właśnie dopadło. Też zobaczcie w ogóle, jaki mam odrost na paznokciach, więc musimy się ogarnąć. I w ogóle dzisiaj było tak zimno, jak wstałam, były na dworzu 4 stopnie, no i szyby były zamarznięte, trzeba było skrobać zacnie. No ale jeśli chodzi o ten bałagan w ogóle, dalej jest wszystkiego pełno, więc tak nagrywam na takim kawałku, gdzie jest w miarę okej. W ogóle przyszła do mnie taka duża paczka z Jukki i stwierdziłam, że pokażę Wam, co tutaj mam. Ja już ją otworzyłam, bo otwierałam na TikToku. I tutaj mam już wyjęty kokon. Ja wszystko zamówiłam w sumie w tym samym princie, czyli mamy taki jasny właśnie z miśkami i na odwrocie jest taki beżowy i tutaj mamy w środku wszyty sznurek. On jest tak zakończony, że to sobie tak wywijamy albo w jedną, albo w drugą stronę. Wiążemy na końcu i tutaj zakrywamy tym, żeby nie było widać tego wiązania i mamy taki kokon. Ja brałam tą mniejszą wersję, bo jeszcze jest wersja XXL, ale stwierdziłam, że ta mniejsza w zupełności wystarczy i no, ta większa to raczej nie będzie konieczna. Poza tym ta większa nigdzie by nie mieściła do na przykład dostawki, no to by już nie weszła. I idąc dalej, od razu Wam pokażę wszystko, co tutaj mam. Tutaj mamy taką kołderkę, ona też jest dwustronna i wszystko, tak jak mówiłam, jest w tym samym princie. Tutaj mamy taką mini podusię. Tu O, taką, myślę, idealna do wózka będzie. Tu mamy taką wkładkę właśnie do tego kokona i też może być taka albo taka, więc to już w zależności co tam wolimy. Też wzięłam tą poduszkę motylka takiego, tu już nie ma tego weluru, jest taki zwykły materiał. I też taką wkładkę, otulacz do fotelika samochodowego i tutaj od razu mamy też wycięte dziury na pasy, więc jest to funkcja jakby takiego rożka, ale właśnie mamy wycięte te dziury na pasy, żeby było bezpiecznie i cieplutko. I tutaj są uszka i tutaj mamy już ten kolor w środku, czyli beżowy w środku, na zewnątrz właśnie ten print. Na odwrót tak stwierdziłam, że a, dobra, niech tak będzie. I tak, tutaj mamy w takim kolorze jeszcze prześcieradło do łóżeczka i dwa prześcieradła do gondoli, w tym samym też takim beżowym i drugie troszkę ciemniejsze. I jeszcze zestawy dwa mam pieluszek muślinowych. Są to trzy paki w rozmiarze 30 na 30. Jeden jest też taki właśnie ze zwierzaczkami, a drugi z balonikami i samolotami i taki gładki właśnie zielony, w moim ostatnio też ulubionym kolorze. Jeśli natomiast chodzi o postępy remontu, no to łazienka już lepiej wygląda tak. Tutaj mamy ten parę płytek tutaj odtąd tu położony ten rządek, ten, no i ten, została tu góra. Był gościu z ubezpieczalni, zobaczył wszystko, więc możemy działać. Możemy kłaść. Jeszcze muszę podjechać do Brico, dobrać fugę, ale powiem wam, że ciężko dobrać właśnie taki kolor. No ale myślę, że jakoś się uda, a tymczasem no dalej tam wszędzie bałagan, już się nie mogę doczekać, aż wszystko wysprzątam. Myślę, czy w ogóle dołu nie ogarnąć, bo dół jest w sumie gotowy, więc się zastanawiam, czy tak na gotowo właśnie sobie go nie ogarnąć. A teraz wieszam bobasowe pranie. Możecie w tle słyszeć hałas, to dlatego, że remont cały czas trwa. Wzięliśmy się za ogarnianie piwnicy, wyrzuciliśmy naprawdę mnóstwo rzeczy. Chyba 3 transporty pojechały takie do spalenia już.
Jeszcze pewnie coś tam będzie. I jeśli chodzi o inne śmieci, to naprawdę nagromadzone przez lata było tego mnóstwo, ale powoli robi się pusto, więc fajnie, cieszę się. Może później zejdziemy i pokażę Wam, jak to wygląda. Teraz wzięłam się za robienie obiadu. Robię ogórkową i też trochę ogarniam tutaj w salonie, bo chcę, żeby ten dół był w miarę ogarnięty, skoro na górze jest rozpiździel. Pranie robię, więc takie ogarnianko, ale też zaczęłam trochę pakować rzeczy dla małego do szpitala. Popakowałam sobie to, co muszę zabrać z ubranek. Jeszcze muszę tylko dopakować pieluszki takie muślinowe głównie, bo w sumie chyba... <clears throat> Przepraszam, takie głównie chyba tylko mam. No to sobie to dopakuję. No i potem już zostało spakować walizkę, ale z tego nagram Wam osobny film. Byliśmy też na szybko na zakupach, ale tylko w Brico po jakieś takie materiały budowlane, co mogliście już zobaczyć. Ale też zajechaliśmy do Lidla i w ogóle na promocji teraz jest odkurzacz piorący. Stówkę taniej on chyba wychodzi, 300 zł niecałe. Więc wzięliśmy, bo doba wypożyczenia kosztuje 150 zł, w sumie nawet nie doba, chyba jeden dzień, 150 zł, a tu mamy za 3 stówki jakieś, no nawet niecałe, już swój, więc fajnie, że udało się go dostać. Było ich bardzo dużo, ja myślałam, że u nas nie będzie ich, ale jednak było właśnie ich dość sporo. Tu natomiast robi się już zupka, będzie ogórkowa, nie wiem czy mówiłam. Tu mam ogórki przygotowane w słoiku, właśnie już tutaj wszystko jest. Gotują się już w sumie ziemniaki, tam jeszcze tylko mięsko muszę obrać, jest przykryte, żeby kot się do tego nie dobrał. Dorzucę ogórki i będzie obiad gotowy. I zupkę mamy gotową. Zobaczcie, piękna. No wyszła po prostu idealnie. Trochę, o, aż zaparowało. Się martwiłam, czy nie zabiała, ale nie, wyszła perfekcyjnie. Ja wyznaję zasadę, że ma być smacznie jak u babci. Powiem Wam, że wzięłam się za nagrywanie, ogarnianie trochę tutaj w salonie, bo przygotowuję się do nagrania filmu z ozdobami jesiennymi. Właśnie chcę Wam nagrać, jak ozdabiam dom na jesień, ale skupimy się tylko na dole właśnie, ale no to wszystko będzie już w innym filmie. Zrobiło się w ogóle dość późno, dzisiaj jest dość wietrznie, zimno. Ubrałam sobie bluzę z kapturem, bo zaczął padać deszcz i jadę do Biedronki po zakupy, bo w planie też mam robić jutro pizzę, cynamonki, ale to myślę, że raczej ponagrywam Wam na TikToku, już nie we vlogu. Może następnym razem, jak wyjdzie, to wrzucę Wam też tutaj w filmie przepisy, ale no to już nie w tym, więc idziemy do Biedronki po zakupy.
No i co? Jeszcze dzisiaj w planie mam ogarnąć trochę sobie paznokcie, poprasować. Dobra, wróciliśmy właśnie z zakupów do domu. Pokażę Wam na szybko, co kupiłam. W ogóle były pampersy na promocji, więc wzięłam te z Dady. W sumie nie wiem, czy one są ok, bo ja wcześniej kupowałam te z Pampersa, ale były na promocji, że druga paczka za 2 zł, więc wzięłam. Więc no, zobaczymy, które się sprawdzą. Pokażę tak na szybko, co tutaj mam. Olej ten taki smakowy, ostry, cebula. Tutaj mamy jeszcze cheddar w wiórkach, pasztet pomidorowy. W tej siatce to wszystko. Na promocji też były serki mascarpone, to wzięłam. Tutaj mamy drożdże, jedne chipsy. Tu w ogóle już wzięłam na święta do prezentu z Pusheenem takie kapcioszki. Na promocji też były te zupki, więc wzięłam. Kawa 2 w 1, ja tego nie piję, ale w razie czego niech będzie. Margaryna tortowa. W ogóle miałam ochotę na sok pomarańczowy, więc też wzięłam. Sosy, czosnek i amerykański, ostry. W ogóle była też nowa karma z puffy, z dziczyzną i z marchewką, więc zobaczymy, jak wejdzie. Sos do pizzy, pieczarki, niestety nie było papryki, ale dobra, wezmę papryczki ostre, cynamon, mąkę wzięłam jedną i jeszcze rukolę. I w sumie już ten dzień dobiega końca. Ja jeszcze skoczę na górę, to zrobię sobie paznokcie, ale myślę, że tylko u stóp, u rąk może jutro. No zobaczę, więc to był taki jednodniowy vlog. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Pa!